Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy moi przyjaciele, przyjaciele parafii Mgeta w Sarengeti w diecezji Bunda w północnej Tanzanii. Łączymy się z wami w radości zmartwychwstania. Może nie jest tak bogato jak w Polsce, ale radośnie dają całe serce swoje. Modlimy się serdecznie z wami razem i życzymy wam wszystkim, niech Jezus zmartwychwstały błogosławi. Christu Amefufuka, alleluja!
Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Chereko chereko na vifijo, waumini wote pigeni makofi. Yesu aliyekufa msalabani, leo hii amefufuka. Tufurahi na tushangilie, Yesu Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya. Tufurahi na tushangilie, Yesu Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya.